No to witajcie w następnym dniu. Wtorek, Mazatlan. Jesteśmy już w punkcie zbiorczym, gdzie wyruszymy na wycieczkę, ale muszę wam coś pokazać. Patrzcie, co tu się dzieje. Tu za mną jaka pogoda. A patrzcie, co się idzie z nadmorza. Jeszcze 3 minuty temu tam były widać wyspy, a teraz już nic. Ten przewodnik nam tłumaczy, że to jest jakaś tam specyficzna mgła w tych rejonach i to tak wychodzi. Ona po prostu teraz idzie w kierunku tutaj wybrzeża, miasta. Po prostu już mleko się zaczyna <laughs> robić. Nieźle. Myślę, że jak wypłyniemy tym statkiem, to to przejdzie. Po następnych 5 minutach już wygląda tak. Słuchajcie, to jak w tym horrorze mgła. Nieźle, już dochodzi do plaży. Siedzimy już w aucie, czekamy. Meksykańscy turyści siedzą z tyłu na pace, a my jako przedstawiciele świata zachodniego siedzimy, jak przystało, w kabinie. <laughs> Tylko ciekawe, jak my w tą mgłę tam wpłyniemy, czy coś będzie widać.
Los viernes te van a salir a la pero alitas de puro pollo.
Tam jest
Un paquete de alitas te regalamos 4 por el mismo precio. Dos alitas por 119 todos los viernes. Pídelas de mango habanero, búfalo o barbecue a la pollo línea.
jeszcze kierowca, także z przodu w trójkę. Damy radę. A mgła już pomału wchodzi tutaj do miasta. To myślę, że jak ona jest tutaj, to może tam już się przejaśniło. Ciekawe, zobaczymy. Jesteśmy już na przystani, ale na razie to chyba nie za dużo byśmy <laughs> zobaczyli. Nieźle. A tu jest taka poczekalnia.
Tak, tutaj wszyscy czekają na swoje łodzie. Beata. Tu gdzieś w tych tłumie jest jedna z naszych grup.
Ale nie wiem, jak ci ludzie wyglądają, bo nie zdążyłam się przyjrzeć.
Ja też nie. Nie wiem, jak wygląda nasza grupa, ponieważ my jechaliśmy jak goście z przodu.
Jak goście.
Jak goście. <laughs> No to zaczynamy abordaż. Dzień dobry, my służbowo.
¿Cómo habla español?
<laughs> No,
Polaco.
Polaco.
Polako, si.
Está bien difícil el polaco.
Sí, gracias.
<laughs> Gracias.
Dale, está bien.
Nie udało się wejść służbowo. Wziął bilet. Gracias. I tak dla kogoś, kto by zamierzał tu przypłynąć, można to zrobić troszkę taniej na własną rękę, tylko trzeba dojechać tutaj do tego punktu. Tak, to jest przy drodze w kierunku latarni, jest przystań i można to zrobić tutaj za 500 od łebka. Te 300, które my zapłaciliśmy więcej, to jest po prostu dla nagabywacza i dla kierowcy. Ale spoko, pogadaliśmy, w sumie Beata pogadała z gościem i mieli straszną nędzę przez ostatni rok, wiadomo przez co się działo, także bida straszna, także jest okej, facet przynajmniej tutaj trochę zarobił. Tak wygląda naokoło, coś tam się już tutaj przejaśnia. Może coś zobaczymy. Dobrze, nie płyniemy tamtym. Fart. Uf.
A ver, ¿qué más? ¿Qué más? El aplauso a Tijuana, Baja.
Se la creyó, aleja para la. A ver, mija, ¿quieres hacer esta escena? ¿Quieres hacer esta escena? O hacemos la del carro. ¡Ay! Un aplauso le ha agarrado, se la rifó. Oye, ya fuera de broma. Está blanco, pero no es un iceberg.
Podczas rejsu jest cały czas wodzirej, który <laughs> rozbawia turystów.
El agua del mar, ¿qué tiene? Tampoco es cierto.
Słuchajcie, tam na skale wygrzewa się... Ale co to jest? To jest jakiś sfoka? Ale duża. Nie wiem, czy widać.
Muy bien. A ver, pues, muchachitos. Todos a sentarse.
Bardzo dziwna sprawa, ponieważ na przykład jest tu jedna pani z nami na statku, która sobie płynie, cały czas trzymając dwa portrety dwóch osób i cały czas jakby ich twarzami tutaj. Nie wiem, czy o to chodzi, że te osoby nie mogą tu być, albo może już nie żyją, bo to wygląda jak mąż i mąż na przykład i syn. I czy ona chce, żeby one też tu były z nią na wycieczce i żeby widziały to samo co ona? No dziwne. Może mi się uda potem tą panią nagrać.
Pa' la playa, pa' curarte el alma, cierra la pantalla, abre la medalla.
I przybijamy do Isla de la Piedra. I tu mamy 3 godziny na łażenie po niej.
Z lunchem i z tymi drinkami.
No to wylądowaliśmy na wyspie
La Isla de la Piedra.
La Isla de la Piedra o Las Piedras. Różne są nazwy. A czy nie wiem, dlaczego to jest wyspa, bo na mapie widzę, że to jest półwysep, no ale jak zwał, tak zwał. Wszyscy nasi współpasażerowie meksykańscy <laughs> wsiedli na jakieś wozy ciągnięte przez traktory i pojechali. Tylko my zostaliśmy po prostu i schodzimy pieszo. No ale dobra. Pozwiedzamy sobie wysepkę, mamy tu 3 godziny. A jak zgłodniejemy, mamy się udać do restauracji Iguana. Tam mamy posiłek.
Także po drodze wesoły rejsik, pan całą drogę zabawiał turystów. A w ogóle, muszę wam powiedzieć, na samym początku zaczął przedstawiać wszystkich pasażerów. Zaczął od nas, bo jako chyba byliśmy, nie byliśmy jedynymi obcokrajowcami.
Ale z najdalszego kraju.
<coughs> Tak, zaczął w ogóle od, że jest dwóch turystów z Polonii i nagle wszyscy, cały statek, Polonia, Polonia, Polonia. <laughs> Bardzo fajnie to wyglądało. Potem się jeszcze ktoś chyba był z Hondurasu, tak?
Z Hondurasu, Estados Unidos
Z Hondurasu. A potem zaczął wymieniać po prostu ludzi.
i z tego niebezpiecznego państwa, do którego nie pojedziemy.
A, był gość w ogóle, ale już nie mieszka bardzo długo, mieszka tutaj, z Somalii, nie?
Ale już tam nie mieszka, tylko
Ale
z tego niebezpiecznego kraju.
tak, zaczął wymieniać w ogóle, że tam miasta, z których są i wszyscy, na przykład ktoś tam był z Chihuahua, no to wszyscy Chihuahua, Chihuahua.
Monterrey.
Także fajnie, wesoło. A potem co? A potem muzyka na pełen regulator i dawaj, tam browary, to rodziny z całymi lodówami browarów. Także wesoło. Tu patrzymy, co tu. Jakie widoczki. Ale dzisiaj daje, ta mgła przeszła i teraz nieźle. O, zobaczcie, jakie przy domu sobie rośnie drzewo. To jest chlebowiec.
Buenas tardes.
No to tak wygląda. Tak wyglądało z chlebowca. Jest duże, tak przyłożę rękę. No nieźle. Oprócz takich małych domków, zobaczcie, jakie tutaj haciendy stawiają. No, ktoś sobie w fajnym miejscu postawił domek.
O, to wygląda jak tutaj główna ulica tej wyspy. Także idziemy nią. Beata mówi, że powinniśmy już iść w kierunku restauracji, bo nam wszystkie drinki wypiją. To dobra, to idziemy.
Właśnie.
Tylko <laughs> najlepsze jest to, że nie wiemy, gdzie jest ta restauracja. Znamy tylko nazwę, a na mapie szukałem, nie ma jej, także trzeba się kogoś zapytać chyba. A, dostęp, widzicie, do świata jest. Jest telefon. Znowu? Zobaczcie. Mnie cały czas prześladuje. No coś w tym musi być. A, patrzcie, jakimi furami tu się jeździ. Elegancko zaparkowany. A. Chłopaki sobie grają w karty. No starcy. Bo ktoś ma taki widok z okna. Na ten. Na port i wzgórze z latarnią. A my dostaliśmy informację, że nasza restauracja jest po drugiej stronie wzgórza, a byliśmy za tym wzgórzem, więc to gdzieś już pewnie tam. Gdzieś doszliśmy, czyżby to było? Jakieś murzyńskie rytmy w Meksyku.
No, specyficznie tutaj jest. No fajnie. Kramiki wszędzie. Sprzedający. Plaża z takim piaskiem troszeczkę ciemniejszym. Już nie taki biały jak tam wszędzie. Wszędzie knajpy. Tylko teraz musimy znaleźć naszą restaurację. Trzeba się zapytać kogoś pewnie. Która to iguana, bo tutaj się ciągną się te restauracje w cholerę.
Tam masz daleko.
Jezus, zobaczcie, jak tu kolorowo. Oczywiście musi być orkiestra. Co wy na to, jakby wam do stolika przy jakiejś romantycznej kolacji podeszła taka orkiestra i zaczęła napierdzielać? O, ktoś tam w końcu powiedział, gdzie jest nasza restauracja. I oczywiście, czemu nie, ale nasze to są te żółte parasole na samym końcu. <laughs> Znaleźliśmy naszą miejscówę. Jesteśmy, dostaliśmy już posiłek. Dzisiaj rybka z ryżem.
I co najważniejsze?
Rybka, a i bebidas alcoholicas. Beata wzięła margaritę.
Margarita?
Ja poprosiłem pana, powiedziałem, że jestem z Polski, więc lubię najmocniejsze jak co ma. I co mi pan dał? <laughs> Wódkę z sokiem pomarańczowym. <laughs> Okej. Potem wezmę tequilę. Będę szedł po następnego drinka, to muszę wam sfilmować barmana, bo jest klasyka. Ale Budy nie żałował, jest fest. <laughs> A twój jak? Mocny? Nie no, dla Beaty nic nie jest mocne po prostu.
Jak się ma takie nazwisko jak ja?
Tak, tak. Dobra. Idziemy napełnić nasze kubany.
A, nie ma już tego klasycznego barmana, jest drugi. Szkoda, no ale dobra. Poprosiłem pana, żeby mi nalał do spróbowania tequili.
Salut. A on zapytał, czy pełną.
Nalał mi, ale nalał mi cały kubek czystej tequili.
No, zapytał, czy pełną. A ty powiedziałeś tak.
Lucky me. Och, kurde. Coś czuję, że chyba się zrobię. Patrzcie, Beata idzie po następnego drinka. <laughs> Kur. Mi wystarczy. <laughs> Patrzcie, jakie wraca zadowolona, uśmiechnięta. A, jak to mało potrzeba do szczęścia.
Prosiłam pana, żeby mi zrobił z tequilą, a nie z wódką. Żeby dodał trochę więcej.
A i co teraz masz?
No i teraz mam Sex on la Playa.
O, proszę.
En la Playa, czyli Sex on the Beach.
Aha, ale z tequilą.
Po naszemu, z tequilą.
Aha. No to dobra, to co? To zdróweczko.
Bo wydaje mi się, że u nas serwują z tequilą, a tutaj powiedział, że normalnie jest z wódką.
O.
Powiedziałam, że chcę z tequilą. Chcesz spróbować?
Spróbujemy. Nie znam się na tych fancy drinkach. Ja jestem prosty chłop. Ja kubek tequili i mi wystarczy.
Znaczy u nas podają to z sokiem, a tutaj z mirindą, ale okej, nie?
A, to spoko. Ale też okoliczności natury wszystko wynagradzają, że ładnie. O, proszę, mamy muzyczkę na żywo. Beata już stwierdziła, że ma dosyć plaż już. Już jej się wszystkie pindolą.
Nie wszystkie mi się pindolą, tylko nie jesteśmy typami plażowiczów, a tu plaża w La Paz, plaża w Cabo San Lucas, plaża w San Jose i kurwa plaża w Mazatlan. I to już kolejna.
Ech, no.
Zmieniłabym klimat, potrzebuję dżungli.
<laughs> Dżungli. Beata potrzebuje dżungli, także trzeba coś wymyśleć. Gdzie tu jest dżungla? Na razie tu nie ma. Coś wymyślimy. Będzie dżungla. Salut.
Możemy iść.
No słuchajcie, jest powiem nieźle. Jest 15:30. Ja jestem po jednym mocnym drinku plus po już prawie całym kubku tequili. I się zrobiło wesolutko.
Tak, chyba tobie.
A tobie nie? <laughs> Jak nie? Taka wesolutka, a nie. Że wyszliśmy już z tej knajpki. Idziemy sobie wzdłuż plaży. Bo mam jeszcze z godzinę czasu na zaokrętowanie, więc sobie przejdziemy jeszcze kawałek.
Tutaj możesz ten.
Beata powiedziała, że nie może patrzeć na swoje brudne nogi i musi je umyć w oceanie. Jest, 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 jest.
Ładna.
Żywa, prawdziwa, nietresowana. Wygrzewa się na murku. Beata sprawdza jakość filaru podtrzymującego pomost. To jest rura PCV, pewnie zalana betonem.
To jest
No, sprytne. Ale jest pusty dźwięk, nie? Taki, znaczy nie pusty, tylko taki zalany betonem jest, no. No. Także jesteśmy już na statek, jakieś pierwsze osoby już przyszły zająć miejsca. A następni pewnie, czy większość przyjedzie pewnie tym traktorkiem.
tak, zdecydowanie.
Prosto z plaży, prosto z restauracji.
Tylko my się zdecydowaliśmy na marsz.
No i co? Dzionek udany, słuchajcie, jest 4:30. Dopłyniemy do Mazatlan, to będzie gdzieś pewnie
Pół do szóstej.
5:30. No i tyle. I dzień zleciał. Jutro atak
Szczytowy.
szczytowy, tak, na latarnię. A jak będzie tak grzało, to nie będzie takie proste. Trzeba wziąć dużo wody. No i tyle.
Ty, ale on mówi, że następnie jest toaleta.
I do boju.
Naprawdę?
Może tam z tyłu? Nie wiem. Tam chyba na dole jest pewnie. Widzisz, tam są takie... Nie wiem, nie mam pojęcia. Jak coś, to do tego. Do morza. Do morza.
Oh no!
Jadą nasi współtowarzysze podróży traktorem.
Hola, amigo.
O, a jeszcze wróciliśmy z wycieczki. Dojechaliśmy na Malecon. No dzisiaj nie ma szans, żebyśmy nie zdążyli na zachód słońca.
Nie zdążyli.
Wiesz.